Cześć, w tym materiale pokażę Ci, w jaki sposób możesz sprawdzić wersję firmware w swoim odbiorniku PL-680 od firmy Tecsun. Sprawdzimy także poprawność wyświetlania wszystkich elementów na wyświetlaczu, a w drugiej części filmu pokażę Ci, jak możesz samodzielnie skalibrować pasmo FM, LW, MW oraz SW. Zaczniemy od tego, jak sprawdzić firmware. Żeby to sprawdzić, odbiornik musi być wyłączony. Należy wcisnąć i przytrzymać przycisk Air od pasma lotniczego. Po kilku sekundach wszystkie elementy na wyświetlaczu zostaną podświetlone, także wtedy możemy sprawdzić, czy wszystko gra, czy wszystko jest dobrze. A na drugim ekranie, który pojawi się na kilka chwil, zobaczymy wersję firmware. Także zaczynamy. Mamy ekran testowy i firmware. Dosłownie na 1-2 sekundy to się pojawia. Jeszcze raz może. No i tak to właśnie wygląda. Natomiast co należy zrobić, jeśli wiesz, że na jakiejś częstotliwości, dajmy na to teoretycznie, na 954 kHz na falach średnich nadaje nam jakaś rozgłośnia radiowa, ale my tą rozgłośnię radiową na naszym odbiorniku słyszymy powiedzmy na 956 albo na 953 lub też 2, albo jeszcze niżej. W jaki sposób można nasz odbiornik skalibrować? Co należy zrobić? Mamy ustawioną tą częstotliwość 954 tej naszej stacji radiowej. Naciskamy i przytrzymujemy przycisk Air do momentu, aż ekran zacznie migać. Tak to powinno wyglądać. I w momencie, jak miga ekran, mamy możliwość kalibracji. Także możemy się dostroić. Jeżeli słyszymy ją na 950, ustawiamy na 950. Jeżeli ją słyszymy na 957, no to to samo. Ustawiamy tą wartość, na której słyszymy najlepiej tą rozgłośnię radiową i potem sobie zatwierdzamy. Naciskamy któryś klawisz na klawiaturze naszego odbiornika. Chcesz dokonać modyfikacji na LW, fale długie? Nie ma problemu, to samo. Przechodzimy na LW, przytrzymujemy pasmo lotnicze, miga. I tak samo dokonujemy modyfikacji na tej samej zasadzie.
Fale krótkie, to samo. Przytrzymujemy, ekran miga, no i tak samo kręcimy gałką, ustawiamy pożądaną wartość. Teraz przejdźmy do FM. Mamy jakąś naszą częstotliwość, chcemy dokonać kalibracji, ale tutaj już przycisk Air nam w tym nie pomoże. Musimy użyć przycisku Sync, synchronizacja, także naciskamy i przytrzymujemy teraz ten przycisk. I to samo, ekran zamiga i możemy teraz za pomocą pokrętła dokonać modyfikacji. OK, wyłączyło się samo. Odnośnie pasma lotniczego, to tutaj nie mam niestety informacji, czy z poziomu użytkownika jest możliwa kalibracja tego pasma lotniczego, czy też nie. Także jeżeli oglądasz ten film, masz jakąś wiedzę na ten temat, no to zostaw informację w komentarzu. Gorąca prośba. Z mojej strony to tyle i zapraszam na kolejne materiały. Cześć!